Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Tym razem biorę na warsztat i powiem troszeczkę słów o wydaniu zbiorczym komiksu Skarga Utraconych Ziem autorstwa m.in. Grzegorza Rosińskiego, który odpowiada za rysunki i jeżeli dobrze wymawiam, to Dufaux, ale nie wiem, czy to mówię prawidłowo. W każdym razie jest to wydanie tak, Jean Dufaux. Jest to wydanie zbiorcze, na które składają się cztery albumy: Siobhan, Blackmore, Pani Gerfault i Kyle z Klanach. Cóż to jest? Jest to epopeja, czy saga, czy opowieść fantasy bardzo, bardzo, bardzo klasyczna. Aha, i jeszcze tylko gwoli wstępu, komiks wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej, w filii na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Mają tam naprawdę sporo, sporo fajnych tytułów. Dobra, wydawnictwo Egmont. I teraz tak. Co nas w tej powieści fantasy na początku zaskakuje, a mianowicie dużo jakichś takich dziwnego wstępu, czyli przez kilka pierwszych stron mamy grafiki, jakieś opowieści, mówiące nam troszeczkę o tym cyklu. No ale dobra. Może skupmy się na tej opowieści, ponieważ ona jest z jednej strony klasyczna do bólu, ale z drugiej strony bardzo, bardzo klimatyczna. I mamy tak, mamy królestwo. Królestwo, które swego czasu, nie tak dawno temu była wojna. Jest tam księżniczka, która jest trochę taką chłopczycą, nazwijmy to. Czyli, jak bym powiedział, bardzo przypomina Arię Stark. A może Arya Stark była na niej wzorowana. Nie pamiętam, która opowieść była pierwsza w oryginale. Chwileczkę, spróbujmy. Chyba to było pierwsze. Jest możliwe, że Arya Stark była wzorowana na tej opowieści, ale no albo po prostu podobny schemat, bo to też nie jest takie, że to określę, rzadko spotykane, czyli księżniczka, która jest chłopczycą, chce walczyć i nie do końca robić rzeczy, które pasują, czy są standardowo, z którymi standardowo skojarzone są księżniczki. Ale dobra. Poznajemy ją tutaj, że sobie pojedynkuje się, ćwiczy z jakimś starszym gościem, jakimś żołnierzem czy rycerzem walkę. Jednocześnie okazuje się, że jest ona półsierotą, czyli straciła ojca, króla, no i teraz jej matka bierze ponowny ślub za brata ojca, czyli lorda Blackmora, i to ma być jakaś taka przyszłość, żeby to wszystko funkcjonowało. Ponieważ okazuje się, że w oddali jest jeszcze wróg. Zły arcymag tam się gdzieś kręci i on jest niebezpieczny, więc muszą zawrzeć ten sojusz, musi być Siobhan pod opieką pewnego, powiedzmy, tego Blackmora, żeby to jakoś funkcjonowało. W międzyczasie tajemniczy jegomość zaczyna przedzierać się do tego królestwa i chyba będzie kogoś śledził. No i można mieć wątpliwości, czy ktoś tu jest dobry, czy zły. Tajemniczy gość, nie wiadomo kto. No właśnie. Zresztą od początku, jak poznajemy tego Blackmora, to coś nam tutaj nie do końca gra. Coś taki wydaje się, gościu śliski, o, tak to bym określił, śliski, nie budzi naszego zaufania. Ale dobra, nie będę wam całej oczywiście fabuły opowiadał, ponieważ tu zaczyna się prawdziwa intryga, bo niby jest sojusz z tym złym magiem, nazwijmy to, ale do końca sprawa nie została wyjaśniona. W całej tej fabule, w całej tej historii poznamy przeszłość tego królestwa, co tu się wydarzyło w ogóle i będzie kilka naprawdę fajnych zwrotów akcji. Takich, które mogą zaskoczyć. Mnie zaskoczyły. I generalnie czytało mi się to bardzo fajnie. Te cztery części, cztery opowieści należy czytać ciągiem. Nie należy wyskakiwać nagle z panią Gerfaut czy z Kylem z Klanach. Można powiedzieć, że mamy jakby dwa podwójne opowiadania, czyli Siobhan i Blackmore to jest pierwsza taka zbiorcza opowieść, a pani Gerfaut i Kyle z Klanach jest taką opowieścią drugą. No dobra, czy warto? Tak. Jeśli lubisz fantasy, jeśli lubisz tego typu klimaty, to jak najbardziej pasuje, ponieważ w tym komiksie on to jest bardzo klasyczny, bardzo troszeczkę przypomina Thorgala, ale mamy magię, mamy rycerstwo, mamy gry o tron, takie rywalizacje, mamy oczywiście pojedynki, bitwy flot, pojedynki na miecze, jakieś takie uginanie kolan. To typowe. Walka o władzę, no typowe fantasy. Plus jakieś zaklęcia, demony, klasyka. I ten komiks generalnie mi się podobał. Rysunki to oczywiście Grzegorz Rosiński w bardzo dobrej formie, więc nie można im nic zarzucić, po prostu dobrze się to czyta. Są tutaj... To jest w ogóle komiks, który powinien być oznaczony jako dla dorosłych, ponieważ są tutaj zarówno sceny nagości i też sceny dość brutalne. No, momentami niektóre motywy są bardzo, bardzo zaskakujące. Jest kilka momentów wzruszających, jest kilka momentów smutnych. Los niektórych postaci był naprawdę, naprawdę smutny i aż Aż można żałować, że do tego doszło. No ale cóż, tak to w tamtym świecie bywało, że po prostu za błędy czasami się ginęło. I ten cykl jest, ta historia jest naprawdę fajna. I jest fajnie też wydana, bo jeden taki zbiorczy tom, tak powinny wychodzić te komiksy. Takie duże integrale, całą opowieść. Ewentualnie dwie pojedyncze, czyli Siobhan i Blackmore w jednym, Pani Gerfaut i Kyle z Klanach w drugim. No dobra, troszkę się nagadałem, więcej warto to przeczytać samemu. Jeżeli lubicie tego typu rzeczy, udajcie się do filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja, tam możecie sobie ten komiks spokojnie przeczytać. Ja już dziękuję za uwagę, czekam na wasze opinie, napiszcie, czy wyczytaliście, lubicie, znacie, bo jestem ciekawy, jaka jest wasza opinia na temat tego komiksu. Z mojej strony tyle, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.